Siemanko, witajcie w sklepie Cybuch. W tym odcinku zaprezentuję Wam jedną z najciekawszych, najbardziej oryginalnych fajek wodnych na rynku. Zapraszam. Fajka wodna, którą będę Wam dzisiaj prezentować, jest firmy Anima. Jest to firma czeska, robiąca fajki wodne z najbardziej ekskluzywnych materiałów. Wszystkie elementy są specjalnie zrobione pod tą fajkę wodną. Mamy po prawej stronie model z podstawką na stół. Jak widzimy, jest oparta na dzbanie oraz na dwóch tylnych nogach wykonanych z aluminium oraz model z podstawką na podłogę. Możemy normalnie podstawić ją na podłogę i jak widzimy wisi, jest również bardzo dzięki temu stabilna. Podstawka również wykonana z aluminium. Cała fajka jest pakowana w ten oto karton specjalnie zaprojektowany dla firmy Anima. W przypadku wersji z podstawką na podłogę jest oddzielnie dołączany w zewnętrznym opakowaniu. Fajka wodna Anima jest zbudowana z porcelanowego korpusu, tak samo jak i białej i czarnej wersji. Czarna wersja jest jeszcze pokryta czarną matową farbą i dzbana kryształowego. Jak widzicie, mamy tutaj dwa wersje dzbanów, jest to wszystko do wyboru i tak samo podstawki możecie sobie wybrać, obie są w tej samej cenie. Tylko wersja czarna jest troszeczkę droższa od wersji białej, przez to, że jeszcze jest pokryta farbą. Z tyłu mamy troszeczkę inne zdobienie. W przypadku wersji czarnej mamy taki oto grawer. Z tyłu w przypadku wersji białej nie ma niczego, jest po prostu świecąca biała powłoka. Przejdźmy w takim razie do rozmontowania fajki wodnej, pokazania, jak ona wygląda w środku. Zaczniemy od wersji czarnej. Jak widzimy, fajka wodna jest bardzo stabilna. Z tyłu mamy podłączony wąż na uszczelce w taką wkładkę silikonową. Wyciągamy go. Wąż już jest zdemontowany. Ustnik klasyczny aluminiowy, wąż soft touch i aluminiowy adapter. I teraz uwaga, co się dzieje? Po prostu tą fajkę wodną zdejmujemy. I już jest zdemontowana z podstawki. Korpus od dzbana demontuje się ruchem obrotowym. Tu mamy dzbanek, a tu jest korpus. Od góry adapter na cybuch, uszczelniony jeszcze specjalną uszczelką i od spodu rurka zanurzeniowa aluminiowa z ichniejszym dyfuzorem. Mamy specjalnie zaprojektowaną po pierwsze uszczelkę, która uszczelnia korpus z dzbanem oraz moduł L E D. I ten moduł L E D działa niesamowicie, gdyż każda dioda jest podłączona oddzielnie do sterownika. Więc każda dioda świeci swoim indywidualnym światłem i przechodzi z jednego koloru do drugiego. Pokażę Wam, jak świeci w drugiej wersji podstawką na stół, gdyż mamy tam bateryjki zamocowane. Odpowietrznik w tej fajce wodnej jest montowany w silikonową głowicę adapterów. Jest to, tak jak tutaj widzicie, kulka stalowa, która zatyka otwór od dołu.
Jest to szczelne połączenie, sprawdzaliśmy i działa bardzo fajnie odpowietrznik, gdyż jest taki nieregularny i robi fajny efekt. Rurka zanurzeniowa jest klasycznie demontowalna od korpusu, czyli można to wygodnie schować. Tak jak wspomniałem, dzban jest wykonany z czeskiego szkła kryształowego. Cała fajka wodna zrobiona w Czechach, to nie żadna chińszczyzna, dlatego mamy tutaj pewność, że materiały są najwyższej jakości i wykończenie również. Możemy od razu zobaczyć masywność tego dzbana oraz załamanie światła jest przepiękne i robi spektakularny efekt, szczególnie w połączeniu z dymem znajdującym się w komorze oraz z podświetleniem L E D. Żeby zmontować teraz tą sziszę, mamy tutaj dwa różne wcięcia gwintowe. I w zależności od tego, jaką mamy podstawkę, czy na stół, czy na podłogę, taki wcięcie wybieramy. W przypadku wersji na podstawkę na stół wybieramy te wcięcie wyżej. Łapiemy w odpowiedni gwint, przekręcamy dookoła samego końca i całość montujemy. Przejdziemy teraz do prezentacji wersji z podstawką na stół. Żeby ją rozkręcić, klasycznie wyjmujemy z tyłu wąż. Tutaj trzeba uważać, gdyż odkręcamy korpus, żeby nam się dzban razem nie odkręcił, więc sam korpus demontujemy. Następnie demontujemy dzbanek. Mamy taką sytuację i shisha jest rozmontowana, czyli bardzo szybko nam to wychodzi, mimo swojej trudnej konstrukcji. W korpusie po drugiej stronie, tam gdzie mamy wąż, mamy włącznik. Jest taki wystający guzik, wciskamy go i, i tak włączamy podświetlenie. I zobaczcie, nie wiem czy to zobaczycie, podświetlenie zmienia się płynnie z każdej diody. I mamy dwa typy podświetlenia. Jedno właśnie takie płynnie, powolnie zmieniające się. Drugie jest tak, że naciskamy przycisk w pewnym momencie i stopujemy to światło i po prostu zostaje na, na tym, na którym wybraliśmy. Przytrzymując dłużej, wyłączamy podświetlenie bardzo ładnym, płynnym ruchem. Całość, jak bierze się w rękę, wygląda niesamowicie. Widać, że to jest wszystko robione, projektowane tylko pod tą sziszę, więc jest to naprawdę w tym momencie najbardziej oryginalna fajka wodna na rynku. Jeśli szukacie czegoś, co będzie turbo oryginalne, czegoś, czego nikt nie ma z waszych znajomych, no, z waszych znajomych w Polsce, w Europie i chcecie też ładnie wystroić sobie swoje nowoczesne wnętrze w domu bądź mieszkaniu, będzie to świetna propozycja dla Was. Fajka wodna jest przepustowa, testowaliśmy. Niestety nie możemy Wam pokazać, jak się z niej pali, gdyż po prostu byśmy <laughs> musieli ją wziąć na stan, ale mamy nadzieję, że niedługo na naszym Instagramie pokażemy, jak wygląda przedmuch, jakie są wrażenia spalania. Całość wygląda bardzo dobrze, całość jest wykonana bardzo dokładnie. Fajka wodna dla tych, którzy szukają czegoś designerskiego, ciekawego, innowacyjnego i chcą, żeby pasowało z ich nowoczesnym wnętrzem w mieszkaniu. Pokażę Wam jeszcze, jak tą fajkę złożyć z podstawką na stół.
Bierzemy podpórkę, te dwie nogi, tak samo są zrobione z aluminium. Bierzemy dzban i w tym przypadku, jeśli mamy podstawkę na stół, wkładamy ją w ten głębszy gwint i klasycznie przekręcamy. W tej pozycji możemy sobie wygodnie nalać wodę i następnie wkręcamy korpus. I musimy tutaj chwycić w, w drugi gwint. I jest fajka złożona. Jeśli macie jakieś pytania, szukacie jakiejś niesamowitej fajki wodnej dla siebie w konkretnym designie, kolorze, wielkości, śmiało do nas piszcie w komentarzu bądź w wiadomościach prywatnych na Instagramie bądź Facebooku. Chętnie Wam doradzimy i znajdziemy Waszą wymarzoną fajkę wodną. Zapraszamy oczywiście na naszego Instagrama, Facebooka, TikToka. Niech dzień będzie z Wami. Trzymajcie się.